Hej kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z recenzją ludzi, których spotykamy, czy też poznajemy, spotykamy na wakacjach autorstwa Emily Henry.
I my się często myśleli, że poznajemy, a nie spotykamy.
Tak, mnie też. E, I to jest autorka słynnego już, myślę, Beach Read e, oraz Book Lovers, które teraz jakoś niedawno chyba wyszło w Stanach i z tego co wiem też ma w Polsce wyjść.
Yes. Mhm.
E, więc fajnie, co już trochę Was naprowadza, jakby w jakim kierunku będziemy tutaj podążać.
Yeah, generalnie polecajkę tutaj mają takie osoby jak Jodi Picoult, Beth O'Leary, autorka Współlokatorów i ktoś, kogo jeszcze nie znam.
Mhm. Mhm.
Abby Jimenez.
Jimenez albo Jimenez, ciężko powiedzieć.
Jimenez.
No dobrze, słuchajcie, jest to powieść z gatunku obyczajowa romans, ale to jest taki romans, który mnie osobiście bardzo siada i to jest właśnie ten rodzaj romansów, który ja lubię czytać i jest mi miło, jak je czytam.
Nieważne. Mhm. Przed chwilą odbyłyśmy dosyć ciekawą rozmowę, kiedy tak Anna siedzi, ja tu się jeszcze ustawiam i tak dalej.
Tak.
Anna mówi, och ten Alex. My type of guy. A ja stwierdziłam, ja jestem Poppy. I tak wyglądała ta rozmowa po prostu, bo mamy tutaj dwójkę głównych bohaterów, czyli Poppy i Alexa, ludzi, którzy są swoimi, można powiedzieć, besties.
No to już znacie głównych bohaterów. Tak.
Besties, besties. Są tacy besties, besties, którzy, można powiedzieć, praktycznie każde wakacje spędzają ze sobą.
Tak, poznali się na studiach, właściwie całkowicie przez przypadek.
Tak.
No i jakoś tak wyszło, że gdzieś tam połączyła ich jakaś nić porozumienia, mimo że są absolutnie od siebie różni. Poppy jest taką postacią e, e, będącą cały czas w ruchu, taką trochę ekscentryczną, ekstrawertyczną, właśnie głośno i wyraźnie emanującą, e, wiesz, taką energią i tak, i właśnie osobą, która uwielbia podróżować, kocha zwiedzać nowe miejsca, więc to takie bycie cały czas w ruchu bardzo jej pasuje i właśnie podróżowanie po świecie, zwiedzanie różnych miejsc i odkrywanie jakichś ciekawych zakątków, no to to jest totalnie jakby jej klimat.
Prawda? Jak ja. Energią, tak. Ona jest w ogóle bardzo energiczna, taka rzeczywiście głośna.
Z kolei Alex jest takim ziomeczkiem totalnie, takim trochę piwniczakiem, introwertykiem, człowiekiem no o wiele bardziej jakby zamkniętym, więc jest taką trochę kontrą dla Poppy.
Piwniczakiem. Tak. On jest w ogóle dużo bardziej stateczny, wiecie, to jest facet, który jakby zasadniczo nienawidzi chodzić do centrów handlowych, a jak sobie znajdzie już ciuch, który mu się podoba, to kupi pięć sztuk tego samego ciucha. To jest taki, taki, taki typ osoby, to jest osoba, która ma takie, że jakby, ale po co?
Dokładnie, to jest to.
<laughs> Momentami.
Tak. Tak, ale no łączy ich gdzieś właśnie jakaś taka nić porozumienia, może też to, że są trochę swoimi przeciwieństwami, dzięki czemu ona go trochę ciągnie, a on ją trochę tak, wiecie, uspokaja i więc to jest taki idealny bilans.
Uspokaja. Tak.
No i faktycznie spędzają ze sobą e, przez wiele lat wakacje, nawet jeżeli mieszkają w różnych miejscach i pracują w różnych miejscach i ten codzienny kontakt opiera się głównie na mailach, es em esach i telefonach, no to mimo wszystko na te wyjazdy zawsze gdzieś tam razem się zabierają wzajemnie. No ale coś się wydarza po drodze. I tak zaczynamy tę historię, że wiemy, że coś się między nimi wydarzyło i oni już nie utrzymują ze sobą takiego stałego kontaktu, ani też nie wyjeżdżają na żadne wakacje wspólnie. No i w którymś momencie Poppy stara się jakby ogarnąć swoje kiepskie samopoczucie, to znaczy próbuje domyślić się, jaki jest tego powód, no i jej przyjaciółka mówi jej, kiedy tak naprawdę czułaś się ostatnim razem szczęśliwa, nie? Zastanów się nad tym.
Tak, bo ona doświadcza pewnego rodzaju wypalenia zawodowego, ponieważ pracuje w takim, jakby można powiedzieć, magazynie, czasopiśmie turystycznym i to nawet już na pierwszych stronach widać, kiedy ona właśnie ma sama taką myśl, którą właśnie jakby możemy rozczytać z tych pierwszych stron, że kiedyś jak siadała do pracy, to miała zeszyt pełen pomysłów, a teraz po prostu przychodzi na spotkanie, gdzie mają omówić nowe lokacje, które mają polecić właśnie w tym, w tym czasopiśmie i ona ma na przykład wypisane całe kraje, a już nawet nie miasta, czy konkretne miejscówki, które mogą polecić swoim czytelnikom, więc to jest bardziej takie, może Włochy i tyle.
Tak. W magazynie takim turystycznym. Mhm. Mhm. Mhm.
Więc ona tak. odczuwa pewnego rodzaju wypalenie, zastanawia się razem ze, z koleżanką z roboty, czy to nie jest takie milenialskie <laughs> wypalenie, na zasadzie, że my jesteśmy tak troszkę nauczeni tego, my jesteśmy takim pokoleniem ludzi, które ma wielkie marzenia, a jak część z nich spełni, to potem jest takie, co ja mam robić ze swoim życiem.
Tak, że brakuje celu, nie? W którymś momencie.
Tak, tak, tak.
No ale Poppy uświadamia sobie, że ostatnim razem tak naprawdę była szczęśliwa właśnie z Aleksem, będąc na wakacjach.
Tak.
Więc stara się znaleźć jakiś taki moment, w którym może do niego zagadać i rzeczywiście gdzieś z nim razem wyjechać. Okazja ku temu jest, no bo raz, że ona musi wyjechać, żeby zrobić jakiś kolejny artykuł dla swojego magazynu. Przy okazji ktoś tam z rodziny Aleksa ym, bierze ślub.
Tak.
W związku z czym to jakoś się łączy, no i oni ostatecznie jadą razem właśnie w jeszcze jedno miejsce. No i jest to taki wypad, który tak na dobrą sprawę z perspektywy Poppy ma za zadanie niejako odbudować ich relacje. No bo to głównie z perspektywy Poppy obserwujemy tę historię.
Tak. I odbudować też ego jej szczęście, tak? Które jakby nieoderwalnie łączy właśnie z jego osobą i z tym czasem, który spędzają we dwoje.
Tak. Tak. No i przy okazji oczywiście dowiadujemy się po drodze, co się stało, że gdzieś tam ten kontakt został między nimi zerwany. No i jak wyglądały kolejne jakby ich wakacje, tak?
Tak, kolejne lata.
Dzięki takim retrospekcjom z wyjazdów poprzedzających, no dowiadujemy się, co tam się między nimi działo, jak się rozwijała ich relacja, jak to się w ogóle wszystko zaczęło i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Więc mamy tutaj taką trochę budowę, która przypomina W drogę B V Leary.
Tak, bo mamy na przykład te wakacje i na przykład dwanaście, wakacje, yy, wakacje dwanaście lat temu, no i tak dalej, zbliżamy się, prawda, kocie futro.
Prawda?
Zbliżamy się coraz bardziej do tych wakacji i jakby na bieżąco poznajemy sytuację, która dzieje się aktualnie. Przy okazji idąc tak można powiedzieć od tyłu bardzo, bo od tych najwcześniejszych wakacji do tych właśnie, które skończyły tę ich tradycję, na chwilę ją przerwały i no zepsuła się między nimi ta relacja.
Mhm. Tak. Tak, no i te retrospekcje więc się mieszają z tym wątkiem jakby współczesnym.
Tak, więc nie mamy tego od razu podanego na tacy.
Tak, więc no musimy trochę się e, nasilić i poczytać, żeby się dowiedzieć, jak to dokładnie było.
Tak.
I to jest w ogóle bardzo fajne, bo dzięki temu nie dosyć, że tempo ta książka ma naprawdę przyzwoite, no to właściwie cały czas e, utrzymuje nas w takim zainteresowaniu, które sprawia, że no chce ci się przeglądać kolejne rozdziały.
Mhm. Tak.
E, I tak naprawdę to jest taka powieść, którą się czyta na raz albo na dwa, bo, rzeczy-, bo rzeczywiście ją się no, przesympatycznie czyta i ona jest bardzo ciepła i jeże-, jednocześnie nieprzesłodzona, w sensie mam wrażenie, że jest szalenie realna.
To jest książka na raz. Ona jest w tej samej szufladzie, co prawdziwa, ostatnia prawdziwa singielka.
Trochę tak, bo wiesz, to też są, ale Poppy i Alex są osobami będącymi w naszym wieku, to jest jakby nasze pokolenie ludzi, e, więc faktycznie ten taki moment, kiedy czytasz tę książkę, masz takie, kurde, ja totalnie to ogarniam, nie?
No.
Wiem doskonale, o co tutaj chodzi.
Mhm.
E, no to, to faktycznie jakby to jest taka piątka w naszą stronę, w sensie w stronę osób właśnie z tego, z tego naszego pokolenia.
Tak, tak, bije.
E, co więcej, e, same postacie właśnie Poppy i Alexa tak fajnie się uzupełniają i też autorka tak spoko prowadzi te ich relacje, że mm, znaczy to nie jest taki, takie, taka przyjaźń wy-, wy-, wyidealizowana. To znaczy mam na myśli to, że jak oni się różnią, no to faktycznie się różnią i muszą szukać kompromisów, tak? Gdzieś tam uczyć się swoich...
Tak, i to momentami bywają dla siebie bardzo upierdliwi. No na przykład taka sytuacja, kiedy jadą samochodem i ona ma takie, chłopie, puść jakiś music.
Tak.
A on ma takie, nie, bo tu jest jakiś korek i ja jadę, ja muszę się skupić. Ona ma takie, Jezus, co za nudziarz, po prostu no wywalę go z tego auta. Potem przejeżdżają już przez ten korek i tak dalej, klną na czym świat stoi. Takie, dobrze, możesz sobie teraz włączyć muzyczkę. No to, to jest takie bardzo realne, że oni się tak po prostu są tak różni, ale próbują się między sobą dogadać, że takie, słuchaj stara, teraz muzyki nie puszczasz, przejadę, wyjadę stąd, już przestanę się skupiać i ty sobie wtedy możesz zrobić co chcesz, prawda?
Tak, no jakby uczą siebie nawzajem, nie?
Więc, więc tak. I w ogóle nawet jeżeli chodzi o też wybór w ogóle miejsc wakacyjnych i tego, co będą na tych wakacjach robić, mają kompletnie różne postrzeganie tego, jak to ma wyglądać.
Tak, no ale Alex właśnie tutaj z kolei on się przygina bardziej do Poppy, no nie, gdzie on sobie zdaje sprawę, że on sobie fajnie spędza czas, ale dla Poppy to jest totalna zajawka.
Tak. Mhm.
I on ma takie właśnie nastawienie, że no postaram się zrobić wszystko, co jakby ona by chciała ode mnie, nie wykraczając jakoś super bardzo daleko za-, poza swoje granice, więc no to jest takie ciągłe szukanie kompromisu, więc ta relacja jest rzeczywiście taka bardzo zdrowa i bardzo zrozumiała.
Tak.
Nie jest jednocześnie, tak jak wspomniałam, wyidealizowana, taka wiecie, tip-top i w ogóle wszystko jest pięknie, elegancko. Oni się właśnie sami siebie muszą trochę e, nauczyć, nawet jeżeli nie są parą, a tylko przyjaciółmi.
Tak.
E, więc ten taki motyw, no, from friends to lovers, który ja osobiście też bardzo lubię, totalnie mi tutaj kupił i tak mi się miło czytało tę książkę, miałam takie, ojej, jakie to jest fajne!
To jest książka z cyklu... Nie, to, to nie jest fajne. To jest książka z cyklu...
To jest fajne!
No chciałoby się takiego.
Chciałoby się takiego.
Chciałoby się takiego Aleksa, no kurde.
<laughs> Chciałoby się, ale też chciałoby się mieć taką Poppy, nie? Myślę, że oni są oboje tak fajnie przedstawieni, że no...
Ja jestem twoją Poppy.
No słuchaj, może tak być, że wiesz, że, że nie masz, że nie masz takiego, że o, jej nie lubię, ale on jest spoko, albo że ona jest spoko, on jest dziadersem, czy coś tego rodzaju.
No. Dziadersem.
<laughs>
Nie, ale rzeczywiście każdy z nich w tym swoim byciu sobą ma coś takiego, co cię urzeka. Bo z jednej strony może powiedzieć, że no w sumie rzeczywiście Alex jest takim lamerem, no nie?
No.
Zwłaszcza wiesz, na przykład dla mnie, dla osoby, która jest totalnie jak Poppy, też ma takie Wiesz, robimy wszystko, idziemy wszędzie i tak dalej. Jeszcze na przykład jak się z Ulą skleję, to już w ogóle jesteśmy nie do pokonania, wiecie, piąta rano idziemy na kajaki, pomysł Uli, idę, bo nie mam wyboru.
Tak, no te piąta rano. Mhm.
No nie, piąta rano może nie, ale czajcie vibe. No to jakby ja mam takie, że on jest, rzeczywiście jest cholernym lamerem, ale bądźmy szczerzy, każdy ekstrawertyk potrzebuje lamusa w swoim życiu.
No jakby no nie bez przyczyny mówi się, że dobrze mieć jakby właśnie kogoś w postaci takiej kontry.
Kontrę. No.
Także generalnie ja w ogóle po tej książce jestem wielgachną fanką Emily Henry i ja się w ogóle bardzo śmiałam na tej książce i robiłam o tak raz na kilka stron i było mi bardzo miło i ciepło i to są właśnie takie romanse, jak lubię, czyli takie nieprzesłodzone, ale jednocześnie bardzo realne, ale nie tak realno smutne jak dwadzieścia pięć dwadzieścia jeden, <laughs> nie?
No. Mm. Bo ta książka jest cholernie życiowa. Nie, ale ta książka jest cholernie życiowa i wiesz co, myślę, że ona przez to działa i przez to jest taka piękna, bo wiesz, ona jest życiowa pod takim względem, że jakby after all nie ma tutaj jakichś takich, wiesz, wielkich wymyków, że cała fabuła dostosowuje się stricte do tego, że ma być wątek romantyczny i oni mają się zejść.
Tak, to nie jest Deus Ex Machina.
Nie jest Deus Ex Machina i wiesz, na przykład taka rzecz, na którą bardzo zwróciłam uwagę, to a propos y, kwestii pracy, że nie ma troszkę tak, że o nie, teraz muszę przemodelować moje życie, więc rzucam pracę i wyjeżdżam, tylko jest takie, kurde, potrzebuję planu B, muszę się zastanowić, czy to się uda.
Mhm.
Mam życie tutaj, on ma życie tam, musimy to jakoś przemyśleć i w sumie było fajnie. Była zajebista scena seksu, taka naprawdę bardzo dobra i super i wróciliśmy do normalności i teraz nie ma tak, że jest, wiesz, okej, koniec, skończyli happily ever after, tylko tak, ja mam swoją robotę, on ma swoją robotę, ja trochę straciłam sens życia, a potem się w sumie okazało, że ej, ale czy to w sumie nie jest tak, że ja się trochę jakby leczę za czyjąś jakby, wiesz, yy, dzięki komuś, no nie, że czyimś kosztem ja odnajduję szczęście, które straciłam, bo coś tam i on tak samo.
Zgadzam się z tym.
I oni na oboje na przykład w pewnym momencie idą na terapię i się do tego przyznają.
Tak.
Słuchaj, byłem na terapii, ty, no ja też byłam, no i co, no i chyba no, damy radę, no nie? Więc ona jest bardzo życiowa i przez to jest piękna. I taka trochę I'm, I'm, I'm jealous po prostu.
Więc... No tak, ale w taki dobry, w taki dobry sposób, taki pozytywny sposób.
No.
Ja jestem totalnie najarana na Beach Read. Na szczęście mam ją w domu, bo kupiłam ją w Poznaniu chyba.
No. Tak.
E, I też jestem bardzo ciekawa tej nowej książki, no ale jeszcze do jej premiery to trochę.
Mhm.
E, więc podejrzewam, że może nawet w te wakacje sobie to Beach Read przeczytam, bo więc to tak nawet by...
No to, bo to jest taki, pasuje, no nie?
Tak, dobrze by się zgrało, bo lubię ten styl Henry, właśnie taki realistyczny, ale jednocześnie, wiesz, cały czas będący w konwencji, tak?
Tak. Mhm.
Że to jest nawet momentami bardziej obyczaj niż romans, tylko taki właśnie w formie takiej, wiesz, takiej lekkiej i sympatycznej i takiej wręcz słoneczkowej trochę, ale no again, co, to nie jest cukier.
Tak. Mhm. To nie jest cukier. To jest...
To nie jest cukier, to jest pewnego rodzaju konwencja taka pastelowa, ale cały czas trzymamy się bardzo blisko ziemi, tak? No, sam fakt y, nawet tego właśnie, że te postacie są kreowane tak bardzo konsekwentnie, gdzie na przykład Alex w którymś momencie mówi do Poppy, Przestań jakby narzekać na miejsce, w którym się wychowałem i w którym wychowaliśmy się trochę oboje, bo ja lubię to miasto, rozumiem, że ty go nie lubisz, ale no krzywdzi mnie to, że cały czas po tym jedziesz, no nie?
Tak. Mhm. W ogóle wiesz, samo to, że oni mają wiele rozmów, w trakcie których jakby wiesz, oni konfrontują swoje właśnie te różne charaktery, różne poglądy na, na rzeczy i mają takie, słuchaj, to nie jest nice, jakby, no nie, więc jakby może trochę nie przeginajmy. Wiesz, samo to, że ona prowadzi bloga i to głównie widać w tych poprzednich wakacjach, że ona ma tego bloga i ona strasznie te zdjęcia chce robić i wrzucać i tak dalej, a on mówi, typia, ja nie lubię zdjęć. Nie lubię być na zdjęciach po prostu, nie lubię zdjęcia, ale jak mamy sobie zrobić, to zrobimy sobie razem i to będzie dla nas i to będzie paskudne zdjęcie, na którym wyglądamy jak idioci, jest ciemno, jest nieostre i tak dalej, ale to jest nasze zdjęcie, więc mam takie,
Tak. Takie prywatne zdjęcie. Mhm. Ale to jest nasze zdjęcie. Tak. No ja tej książce dam pięć na pięć na Goodreadsie.
no,
E, I tak się zastanawiam, czy dać po prostu jej dziesięć na dziesięć, bo ja się nawet nie mam się czego uczepić.
myślę, nie mam się czego uczepić, ona jest takim naprawdę promyczkiem słońca w pochmurny dzień.
Ja się bardzo cieszę, że w ogóle takie romanse właśnie wjeżdżają na rynek, właśnie tego typu obyczaje z wątkami romantycznymi, które gdzieś tam są właśnie na e, pierwszym planie, albo prawie na pierwszym planie.
Tak. Prawie na pierwszym planie.
E, bo kurczę, mam wrażenie, że przechodziliśmy przez różne etapy tych książek romantycznych, nie?
Że albo totalny obyczaj z bardzo real romansem, albo obyczaj z Deus Ex Machina romansem, albo romans, a wyżej już są tylko erole.
Tak, albo erotyki właśnie i że to wszystko jest takie aż albo za bardzo, albo za mało i gdzieś w końcu chyba znaleźliśmy, albo też pisarze, którzy się zajmują taką literaturą, taki złoty środek i, i to jest fajne, bo trochę to było widać właśnie w ostatniej Prawdziwej Singielce, trochę właśnie w książkach Beth O'Leary, no i widać to też w twórczości Emily Henry.
No. Tak. No. No.
Także jeżeli na przykład czytaliście też Beach Read i tę powieść, bo ona już jest do dostania, już możecie ją czytać, no to możecie oczywiście nam powiedzieć, która wam się bardziej podobała i czy Beach Read jest tak samo fajny, czy trochę mniej fajny, no podzielić się generalnie swoimi wrażeniami, jak to zwykle bywa w klubach.
Mhm. Tak. Tak. Ona w ogóle wychodzi w bardzo dobrym momencie, bo myślę, że to będzie cudowna książka do wyjazdu w samolocie, w pociągu, w drodze, na plaży, nad basenem, w, w lesie wieczorem, poczytać sobie na działeczce przy, wiecie, przy bzyczeniu komarów i wyciu koguta gdzieś tam w odległości.
Na wakacje.
To będzie super rzecz po prostu, bo was przytuli i będziecie mieli takie a jednocześnie się wkręcicie, bo macie ten etap, wiecie, ten element zaskoczenia z cyklu. Wiemy, co się stało, ale nie wiemy, jak do tego doszło i dlaczego to się stało, więc i trzyma w napięciu, i jest przesłodka i na pewno się prędzej czy później z kimś utożsamicie, bo czy jesteście ekstrawertykiem, czy introwertykiem, czy jesteście pomiędzy, to zrozumiecie te dwie strony.
Zgadza się.
No i w końcu stwierdzicie, że no chciałoby się mieć takiego Alexa albo taką Poppy dla siebie, więc no.
Yep.
Przypał trochę.
To tyle. Tyle?
No tyle. Chciałabym takiego Alexa. Niech się ktoś zgłosi. Mogę zrobić YouTube'a Tindera?
<laughs> Nie.
Nie, no okej. No cóż, to by było na tyle. Dajcie znać, jeżeli czytaliście i Beach Read, i ludzi, których spotykamy na wakacjach. I do zobaczenia następnym razem.
Pa!
Pa!